Cześć! Dziś przygotujemy nowoczesną wersję koktajlu Tequila Sunrise. Oryginalna jej wersja powstała w latach czterdziestych w Arizonie i z wersją nowoczesną jedynym wspólnym składnikiem była w niej tequila. Ta wersja, którą przygotuję dziś, jest znana na całym świecie. Jeśli pójdziecie do jakiegokolwiek baru i poprosicie o Tequila Sunrise, dostaniecie właśnie tego drinka. Wymyślony został on na początku lat siedemdziesiątych w barze Trident. Jest to bar, który znajduje się niedaleko San Francisco, przez dwóch barmanów, Billy'ego Rice'a i Bobby'ego Lozofa. Jako ciekawostkę mogę dodać też, że w barze Trident pracował swego czasu Robin Williams, który dopiero zaczynał swoją filmową karierę, a pracował tam nie jako aktor, ale jako baser, czyli taka osoba, która była odpowiedzialna za ustawianie i sprzątanie stolików. Tequila Sunrise zyskała popularność za sprawą Micka Jaggera, który w siedemdziesiątym drugim roku na zamkniętej imprezie w klubie Trident spróbował tego drinka i później przez całą swoją trasę koncertową zamawiał go w różnych miejscach. Osoby z otoczenia Rolling Stonesów tamtą trasę koncertową wspominają dziś jako Kokaina i Tequila Sunrise Tour, ale do rozpowszechnienia tego drinku przyczynił się również zespół Eagles, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wydał piosenkę właśnie pod tytułem Tequila Sunrise. No ale nie przedłużajmy, przechodźmy już do przygotowania naszego drinku. E, potrzebna będzie szklanka, najlepiej jeśli to będzie szklanka wysoka, highball, e, lód oraz trzy składniki. Sok pomarańczowy, grenadyna oraz oczywiście tequila. Do ozdobienia użyjemy pomarańczy. Rozpoczynamy od tego, że do wysokiej szklanki przerzucamy kostki lodu. Kiedy szklanka wypełniona jest lodem, przechodzimy do nalania naszych składników. Rozpoczynamy od tequili, jej dodajemy czterdzieści mililitrów. Teraz sto mililitrów soku pomarańczowego. I całość zwieńczamy dwudziestoma mililitrami grenadyny. Drink ma już piękny kolor, teraz ozdobimy go jeszcze połówką plasterka z pomarańczy. Dodajemy słomkę i nasza Tequila Sunrise jest już gotowa. Przed wypiciem dobrze ją wymieszać, ale kiedy ją podajemy, podajemy ją właśnie w takiej formie, żeby przypominała właśnie ona piękny wschód słońca. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli spróbujecie zrobić Tequila Sunrise, to napiszcie nam w komentarzu, jak Wam smakowała. A jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami naszego kanału, to zapraszamy do subskrypcji. Dzięki.